Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, przychodzę z trzecią częścią mocarzy, czyli perfum, które mają przepotworny, przepotężny ogon. Powiem Wam tytułem wstępu, że jeśli chodzi o moje preferencje, to ja raczej się nie sugeruję nigdy tym, czy perfumy mają ogon, wybierając je, bo dla mnie o wiele istotniejszą cechą perfum jest ich trwałość. Prawda jest taka, że w niektórych okazjach nie chcemy ze sobą nosić jakichś dużych torebek, żeby do nich wkładać flakony i się dopsikiwać, więc zależy nam na tym, żeby perfumy jak najdłużej trwały i żeby je od siebie jak najdłużej czuć. I powiem szczerze, że ja jestem po tej stronie barykady, czyli po stronie osób bardziej ceniących trwałość niż projekcję, aczkolwiek wiem, że oczywiście są osoby, które lubią emanować zapachem, są też sytuacje, w których lubimy emanować zapachem, na przykład wyjście do klubów nocą, więc dlatego taki cykl filmów dla Was realizuję. Zatem, już nie przedłużając, przejdę do pierwszego zapachu i bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu. I pierwszymi perfumami, od których chciałabym zacząć dzisiejszy film, które mają naprawdę przepotężny ogon zapachowy, który roztaczają za sobą, to perfumy od marki Lattafa o nazwie Thara. I zanim Wasza ręka i Wasz palec, klikalec poleci do internetu, żeby ich szukać, to od razu ostrzegam Was, że nie będzie to zapach dla każdego. To nie jest zapach łatwy i muszę Wam o tym powiedzieć, żebyście nie popełnili zakupowego błędu. Te perfumy z jednej strony, mam wrażenie, zostały zainspirowane zapachem od marki Initio o nazwie Oud for Greatness, a z drugiej strony zostały zainspirowane perfumami od MFK Baccarat Rouge 540. A zatem, jak już słyszycie, po tym miksie łatwo nie jest, bo jest tu trochę skórzaności, smolistości, trochę udu, ale z drugiej strony jest sporo szafranu, troszeczkę takiej żywicznej jodły, jeśli to tak można nazwać, i pewnego rodzaju słodyczy waty cukrowej, którą znamy z Baccarat Rouge. Więc zapach nie jest najłatwiejszy. Powiedziałabym, że to jest taki bardzo ciężki zawodnik i bardzo mocny kaliber. Zdecydowanie perfumy jesienno-zimowe i naprawdę jeśli chodzi o ich trwałość i projekcję, to absolutnie nie mam im nic do zarzucenia. I kolejnym zapachem o doskonałych parametrach trwałości oraz projekcji są perfumy od marki Amouage i jest to Portrayal. Jeśli chodzi o Portrayal, to jest to troszeczkę łatwiejszy zawodnik, łatwiejszy do oswojenia na pewno niż poprzednik, niż Thara. Są to perfumy z jednej strony bardzo silnie białokwiatowe, z drugiej strony słodkie słodyczą wanilii. Mamy też oczywiście tu troszeczkę tytoniu, troszkę żywiczności, żywicy elemi, ale właściwie dwaj główni aktorzy tego zapachu to przede wszystkim wanilia oraz taki lekko indolowy jaśmin. Perfumy na pewno przebogate, przepiękne, brzmiące totalnie luksusowo, a w dodatku o niebotycznych parametrach, doskonałej trwałości oraz projekcji.
A teraz od marki z Omanu, czyli Amouage, przejdźmy do marki z Emiratów Arabskich i jako następny chciałabym Wam pokazać zapach od marki Al Wataniah o nazwie Nadine. Jeśli chodzi o te perfumy, to to jest na pewno tytan trwałości oraz projekcji. Jednakże też nie rzucajcie się z palcem klikalcem i nie kupujcie od razu tych perfum, bo muszę tutaj Wam również dać ostrzeżenie, że mimo że zapach jest bardzo przytulny, bardzo ładnie zblendowany, bardzo przyjazny, bardzo powiedziałabym nawet czasami dziewczęcy, to jednak ma niełatwe otwarcie. Na pewno otwarcia tych perfum nie przebrną po pierwsze osoby, które nie lubią nuty neroli, po drugie osoby, które nie lubią pewnego rodzaju pierwiastka retro vintage. Bo tutaj nie dosyć, że zapach otwiera bardzo silna nuta neroli, to jeszcze w dodatku to neroli jest podane w sposób bardzo, bardzo oldschoolowy, bardzo vintage'owy. A zatem może okazać się dla niektórych nie do przebrnięcia. Oczywiście to otwarcie mija po 15 minutach, potem zapach się staje bardziej przyjazny i mniej oldschoolowy, ale uczulam i uprzedzam, że atakuje rzeczywiście od inicjalnego sprayu taką bardzo silną nutą retro i właśnie bardzo silnym neroli. Ja wiem, że dużo osób tego składnika nie lubi. Potem jest prościej, potem jest, można powiedzieć, bardziej tak przysiadalnie, bo potem w toku tego zapachu wyłania się jaśmin, wyłaniają się owoce, między innymi malina, czarna porzeczka. Jeśli chodzi o bazę, to baza jest słodziuteńka, bo mamy tu i wanilię, i żywicę bursztynową, i pianki marshmallow, więc potem ten zapach jest bardzo fajny, bardzo ładnie się układa na ciele, jest taki kobiecy, ale też z takim mrugnięciem dziewczęcym oka. Natomiast, tak jak mówię, początki nie są łatwe. Kto się nie przyjaźni z neroli, będzie cierpiał, więc zastanówcie się dwa razy i najpierw lepiej przetestujcie, zanim porwiecie się na zakup w ciemno. Kolejnym tytanem trwałości i tytanem projekcji, który dołączył do mojej kolekcji, są perfumy od marki Elie Saab o nazwie Nuit Noor. Jeśli chodzi o ten zapach, to znowu zapach niełatwy, ale wydaje mi się, że właśnie bardzo często takie zapachy o orientalnym charakterze mają największą siłę rażenia i rzeczywiście takie zapachy mają zawsze niezwykle dobre parametry i nie inaczej jest w tym przypadku. Jest to zapach, który otwiera się tak kadzidlanie, lekko agarowo, który ma bardzo, bardzo dużo pierwiastka drzewnego i paczuli w otwarciu, który potem oczywiście się wygładza i im dalej w las, tym jest lżej, tym dochodzi więcej miodowości i zapach staje się troszeczkę bardziej uczesany, ale mimo wszystko od samego początku brzmi właściwie przez cały tok swojego biegu trwania na skórze dość nieprzeciętnie, troszeczkę niszowo, więc zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdemu te perfumy mogą się spodobać. Jeśli znacie Black Orchid od marki Tom Ford, to ten zapach w wydźwięku jest troszkę podobny. To jest zdecydowanie ten sam profil zapachowy, więc jeśli byliście w stanie przebrnąć przez Black Orchid, to myślę, że przez Nuit Noor też spokojnie przebrniecie, bo notabene dla mnie zapach, jak go się troszkę oswoi, jest po prostu przeboski i przepiękny.
I teraz przed Wami prawdziwa bomba petarda parametrowa. Są to perfumy, które powodują trzęsienia ziemi, ponieważ mają taką projekcję i taką trwałość, że nie ma szansy, żeby ktokolwiek tych perfum od Was nie poczuł. Co to za perfumy? Jest to znowu marka arabska, marka Lattafa i jest to Teriaq. Jeśli chodzi o Teriaq, to powiem szczerze, że to są chyba w tym momencie najmocniej projektujące i najtrwalsze perfumy w mojej kolekcji. Myślałam dotąd tak o Alienie Essence Absolue, którego mam prawie od 10 lat i który jest przepotwornym killerem, ale myślę sobie, że Lattafa go chyba wzięła za głowę i chyba jest jednak w tym momencie najmocniejszym zapachem z mojej kolekcji. Za mną ciągnie się dobrym 10-metrowym ogonem i są to perfumy, które jak dawkuję, na przykład idąc do pracy, to naprawdę popełniam tylko i wyłącznie dwa spreje, bo boję się, że poduszę wszystkich w tych niewielkich pomieszczeniach, w których przychodzi mi w pracy siedzieć. Jeśli chodzi o sam zapach, to zapach jest z jednej strony gorzki, gorzkością migdałów. On bardzo dziwnie brzmi przy skórze i bardzo trudno jest go oswoić w takiej bliskiej odległości, jednakże w promieniu projekcji jest to zapach bardzo przymilny, bardzo przytulny, bardzo słodziusieńki. Zapach przede wszystkim waniliowy, delikatnie karmelowy. Właśnie tak jak powiedziałam, gorzko-migdałowy, ale też z pewnymi akcentami białych kwiatów oraz nuty gruszki. Zdecydowanie perfumy wywołujące efekt wow, które nie jedna osoba kupiła, bo je na mnie poczuła. I to kupiły go takie osoby, które rzeczywiście lubią perfumy projektujące, więc możecie uwierzyć mi na słowo, że tak musiałam nim kusić i projektować dookoła, że osoby, które lubią perfumy właśnie takie bardzo silne, bardzo mocne, z ogromnym ogonem, nie miały wątpliwości, żeby kupić właśnie ten zapach. I kolejnymi perfumami, które na mojej skórze mogą pochwalić się gigantyczną trwałością oraz doskonałą projekcją, to są tym razem perfumy od marki Juliette Has a Gun i jest to Moon Dance. Jeśli chodzi o ten zapach, to być może jeszcze będziecie mieli okazję go gdzieniegdzie złapać, ale jest to niestety zapach ku mojej rozpaczy wycofany. A to dlatego ku mojej rozpaczy, bo chciałabym, żeby jak najwięcej osób pachniało tak pięknie, tak klasycznie, bo perfumy są po prostu mega, mega eleganckie i szlachetne. Z jednej strony mamy tutaj tuberozę, z drugiej strony mamy drzewo sandałowe, ale mamy też akcenty takie lekko pudrowe, powiedziałabym irysowe, lekko waniliowe, mamy troszeczkę paczuli. Zdecydowanie jest to zapach klasyczny, troszeczkę w typie retro, z takim, można powiedzieć, oldschoolowym pieprzykiem. Niemniej jednak z tego, co zauważyłam, bardzo przyjazny dla otoczenia. Otoczenie go w ogóle nie odbiera w sposób negatywny, wręcz przeciwnie, bardzo często słyszałam pytanie, co to za zapach. A zatem myślę, że mimo że z retro pieprzykiem, to jednak całkowicie oswajalny, a do tego o niebatycznych parametrach.
I teraz znowu na moment przejdźmy do perfum arabskich i jako kolejny zapach pokażę Wam perfumy od marki Lattafa i jest to Khamrah Qahwa. Jeśli chodzi o ten zapach, to to również jest tytan trwałości oraz projekcji. To są perfumy, które swobodnie na sobie czuję 12 godzin plus i które naprawdę mają bardzo solidną projekcję, dlatego też jak siedzicie w małych skupiskach ludzi, w ciasnych pomieszczeniach, to raczej używajcie ich troszkę mniej aniżeli więcej, bo trudno powiedzieć, czy Waszemu otoczeniu ten zapach się spodoba. Mnie się bardzo podoba, wielu osobom z mojego otoczenia również, ale nigdy nie wiadomo, na kogo Wy traficie. Jeśli chodzi o sam zapach, to jest to zapach taki bardzo esencjonalny, taki bardzo nektarowy, taki bardzo skondensowany. Jest to zapach, można powiedzieć, taki gęsty jak miód. I rzeczywiście coś w tym określeniu jest, bo tu jest gęstość słodyczy, żywicy bursztynowej, wanilii, ale jest także gęstość przypraw, między innymi górującego tutaj nad innymi przyprawami cynamonu. Jest tu troszeczkę jabłka na ciepło, takiego jabłka obrabianego termicznie oraz przepiękna kawa w otwarciu. Zdecydowanie zapach o totalnie orientalnym sznycie, który wybrzmiewa naprawdę tak, jak powinien wybrzmiewać dla mnie zapach arabski. Tutaj się od razu czuję, że to jest orient pełną gębą. Są to perfumy bardzo takie zmysłowe, esencjonalne, właśnie przywołujące nam na myśl głębokie skojarzenia z Orientem. No i do tego o doskonałych parametrach. I kolejnymi bardzo silnie projektującymi perfumami z mojej kolekcji jest zapach, którego pewnie w tym zestawieniu się spodziewacie, bo ja wiem, że bardzo wiele z Was po tym, jak opowiadałam tak hura optymistycznie o tych perfumach, zakupiło ich próbki, tudzież odlewki i także mi potwierdzałyście w komentarzach, że jest to prawdziwy mocarz. I o jakie perfumy chodzi? Chodzi o perfumy od marki Amouage i jest to Crimson Rocks. Jeśli chodzi o ten zapach, to on się otwiera troszeczkę niełatwo, ponieważ jego otwarcie to mam wrażenie jest taki miks orientalnych, suchych przypraw, który daje takie delikatne wrażenie zepsutych perfum. Ale nie przejmujcie się, bo to trwa dosłownie 5 do 10 minut, ten taki niepokojący początek, a potem zapach bardzo ładnie się układa na skórze, jest niezwykle kobiecy, niezwykle zmysłowy. To, co przede wszystkim ja czuję w tych perfumach, to taki bardzo suchy, pylisty cynamon. Nie jest to taki cynamon na przykład, który się rozmoczył w kawie, którą to kawę posypaliśmy tym cynamonem, nie, zupełnie nie. Jest to po prostu taki cynamonowy pył. Do tego mamy sporo pudrowości, bardzo dużo drzewności. Te perfumy dla mnie przede wszystkim są drzewne na pierwszym miejscu, ale mamy też akcenty słodkie w postaci miodu oraz nutę róży. Zdecydowanie zapach ekstremalnie trwały, bardzo mocno projektujący, dla mnie osobiście bardzo, bardzo zmysłowy. Zapach, który zawsze dodaje mi odwagi i dzięki któremu jestem w stanie dużo odważniej kroczyć przez każdy kolejny dzień, aniżeli gdyby go nie było w moim towarzystwie.
I kolejne tytaniczne perfumy z mojej kolekcji, jeśli chodzi i zarówno o ich trwałość, jak i projekcję, to perfumy tym razem od marki Paris Corner z linii Emir i jest to Frenetic Delicieuse. Jeśli chodzi o ten zapach, to to jest zapach, powiem Wam szczerze, nieodgadniony, bo w zależności od pory roku on się na mnie potrafi tak kompletnie inaczej ułożyć, że wychodzę z podziwu, czy ja na pewno zaaplikowałam te perfumy, czy może się pomyliłam i pamięć mnie zawodzi, bo to jest prawdziwy kameleon. Powiem Wam, że teraz jak go noszę wieczorowymi porami, na przykład na miasto latem, to to jest taki koktajl tonkowo, wiśniowo, czekoladowo, kakaowy z delikatnymi tonami laktonowymi. Natomiast jeśli chodzi o okres, w którym go nosiłam pierwotnie, czyli zimą, bo ja te perfumy nosiłam zimą i kupiłam zimą, to pachniał na mnie bardziej tak sudokremowo, jak sudokrem do pupy niemowlaka z bardzo silnym aspektem kakao i czekolady. Więc prawdziwy kameleon i perfumy, które się zmieniają, być może one się po prostu zmacerowały i już tak będą zawsze pachnieć, jak teraz pachną wieczornymi porami latem i tego bym sobie życzyła, bo ta wersja zapachu zdecydowanie bardziej mi się podoba. No i na koniec, jeśli chodzi o parametry tytan, to jest po prostu również killer. To są perfumy, których ja użyłam bodaj 4 psiki do pracy i bez żadnego problemu czuła mnie koleżanka, która siedziała naprzeciw mnie w odległości 3 metrów. I kolejne perfumy w mojej kolekcji, które naprawdę mają doskonałą projekcję oraz trwałość, chociaż Wam muszę tutaj tytułem wstępu powiedzieć, że nie od początku tak było, bo kiedy te perfumy do mnie przybyły, one mi się wydawały dość lekkie i dość krótkotrwałe. Miałam wrażenie, że ich trwałość na mnie to 5-6 godzin, czyli taka trwałość dobra, ale absolutnie niewybitna. I miałam wrażenie, że te perfumy jakoś szczególnie nie projektują, a okazało się, że muszą na tyle bardzo projektować, że kilka osób, które czuło na mnie ten zapach, poprosiło mnie o to, żebym zrobiła im odlewkę z tego flakonu. Więc być może on dojrzał, być może się przemacerował, a być może w takich okresach wiosenno-zimowych po prostu wtedy pokazuje całą swoją moc. O jakie perfumy chodzi? Bo już tak gadam, gadam, a nie mówię o czym. Chodzi o perfumy od marki Mancera Vanille Exclusive. I tak jak wspomniałam, kupiłam je zimą. One mi się zimą wcale nie wydawały jakimś tytanem trwałości projekcji. Okazało się, że wiosną i latem po prostu roztaczają wokół mnie taką chmurę zapachową, że budzą naprawdę bardzo wiele pytań, czym pachnę. A zatem prawdopodobnie wskutek odstania, używania, wpuszczania troszkę tlenu do tej butelki, być może rzeczywiście zapach się zmienił i wzmocnił swoje parametry. Co zaś do samego zapachu, to jest to zapach bardzo przestrzennej, ładnie ukręconej wanilii. To nie jest zapach za słodki, wanilinowy. Ta wanilia tutaj jest szlachetna, właśnie taka przestrzenna, powiedziałabym nawet powietrzna. I myślę, że dzieje się tak za sprawą po pierwsze nuty osmantusa, po drugie delikatnej nuty brzoskwini oraz nut białych kwiatów. Dzięki temu właśnie ta wanilia nas tak nie oblepia, pozwala nam te perfumy nosić nawet podczas lata.
i właśnie nie dawać nam takiego poczucia, że jesteśmy jacyś strasznie sklejeni przesłodzonym zapachem, jakimś ulepkiem cukrowym. Nie, bynajmniej tutaj w tej Mancerze tego nie znajdziemy. A zatem, jeśli lubicie taką nieprzesłodzoną wanilię na bardzo dużym podłożu owoców oraz kwiatów, to myślę, że ta wanilia może Wam się spodobać, zwłaszcza jeśli lubicie zapachy długotrwałe i projektujące. Aczkolwiek, tak jak powiedziałam na początku, ten mały disclaimer, dajcie tym perfumom szansę, bo nie od początku pokazują swoją moc. I kolejne perfumy, tym razem znowu wracamy do półki perfum arabskich. To perfumy od marki Maison Alhambra i jest to Berlinetta. Rzeczywiście, jeśli chodzi o Berlinettę, to właściwie od samego zakupu tych perfum miałam takie poczucie, że one mają doskonałą trwałość oraz projekcję. To nie był zapach, który musiał odstać, który się musiał macerować. To był od początku, można powiedzieć kolokwialnie, killer. To są perfumy, które na pewno nie spodobają się każdemu, bo trzeba lubić nuty zamszu, trzeba lubić nuty takiej lekko podpleśniałej paczuli, żeby z tym zapachem się polubić, aczkolwiek jest tu też coś, co powoduje, że łatwiej nam jest się z tymi nutami jednak troszkę cięższymi i bardziej niepokojącymi zakumplować, bo jest tu bardzo dużo słodyczy za sprawą owoców, brzoskwini oraz nuty dojrzałej śliwki. Zdecydowanie zapach elegancki, ale też nie pozbawiony właśnie słodyczy, więc myślę, że doskonały na wieczorne wyjścia chociażby do klubów, o bardzo dobrych parametrach, więc jak na przykład macie go i planujecie wyjście na noc do klubu, na pewno nie będziecie musiały się martwić o to, żeby dopsikać się podczas trwania imprezy. I kolejne perfumy, które na mojej skórze są niezwykle trwałe i niezwykle projektujące, chociaż też słyszałam zdania, że nie na każdej skórze pokazują taką moc jak na mojej, więc też mojej opinii nie bierzcie za pewnik, tylko najpierw przetestujcie, zanim klikniecie te perfumy w ciemno. Ale koszt jest duży, więc raczej nie będziecie klikali w ciemno, bo nie myślę, że ktoś by był tak szalony, żeby kupił w ciemno perfumy, które jednak są z dość wysokiej półki cenowej, ale dobra, już mówię, o co chodzi. Chodzi o perfumy od marki BDK, jest to Pas Ce Soir w edycji Extrait. I rzeczywiście na mnie, jeśli chodzi o ekstrakt z linii Pas Ce Soir, te perfumy są wyjątkowo trwałe i projektujące. Jeśli chodzi o klasyczne Pas Ce Soir, to też były na mnie perfumy, mam wrażenie, trwałe, o ile dobrze je pamiętam z noszenia tak mniej więcej 3 ml, bo taką miałam ich odlewkę. Natomiast mam wrażenie, że ekstrakt przebija jednak parametrami edycję podstawową, czyli edycję wody perfumowanej i te perfumy trzymają się zdecydowanie lepiej, a przede wszystkim dużo mocniej projektują. A zatem jeśli podobało Wam się Pas Ce Soir, ale parametry troszeczkę Was zawiodły, to może spróbujcie edycji Extrait, bo w moim mniemaniu jest ona dużo bardziej trwała i projektująca. Jeśli zaś chodzi o sam zapach, to jest to zapach kremowy, z jednej strony sandałowy, delikatnie irysowy, który ma też w sobie dość silną dozę paczuli, ale żeby nie było tak ciężko, żeby nie było zbyt kremowo, zbyt sandałowo, zbyt przytulnie i zbyt ciężko paczulowo, to mamy tutaj też elementy odciążające tę paczulowość i tę kremowość, bo mamy sporo takich świeżych kwiatów, kwiatu pomarańczy między innymi, troszkę cytrusów i troszkę wiercących w nosie przypraw. Mamy też bardzo silnie wyczuwalną notabene nutę brzoskwini, więc kto nie lubi brzoskwini, niech ucieka. I tutaj brzoskwinia, powiem Wam jako ciekawostkę, jest podana w sposób troszkę podobny do brzoskwini w perfumach od marki Tom Ford o nazwie Bitter Peach. Więc jeśli tam Wam się brzoskwinia podobała, to tutaj z tą brzoskwinią też powinniście się zakumplować. Na mnie zapach Tytan w takich okresach, kiedy go najczęściej noszę, a nosiłam go w zeszłym roku na przełomie lata i jesieni, absolutnie parametrom nie można było nic zarzucić. I ostatnim zapachem zamykającym moje dzisiejsze zestawienie to będzie mój totalny ulubieniec, perfumy, które pokochałam w ciągu ostatniego właściwie prawie pół roku. Są to perfumy od marki Lattafa, jest to Musamam White Intense. I notabene wspomnę Wam jako ciekawostkę, że to jest moja druga butelka i już w niej mam jakiś tam niewielki ubytek. Pierwszą butelkę zużyłam praktycznie całkowicie, poza tym, że chyba kilku osobom, trzem bodaj, odlałam po 5 ml i resztę, uwierzcie mi, zużyłam sama. Tak ten zapach kocham. Jeśli kochacie drzewo sandałowe, nie przeraża Was kokos, nie przeraża Was ambroksan, nuty takiego maślanego i ylang ylang, to absolutnie łapcie i bierzcie ten zapach, bo zapach jest po prostu przepiękny. Otwiera się tak bardzo silnie przyprawowo, tak troszeczkę kardamonowo, troszkę cytrusowo, by potem przejść do bardzo silnej frakcji drzewa sandałowego, która już w zasadzie trwa do samej bazy i przechodzić przez różne fazy, czasem kokosową, czasem mniej słodką, bardziej słodką, czasem maślaną, czasem ambroksanową. A zatem na każdym etapie trwania tego zapachu coś nas zaskakuje, ale na każdym etapie ten zapach mi się po prostu niewiarygodnie podoba. Jeśli chodzi o jego parametry, też absolutnie zero zarzutów, ani trwałości, ani projekcji, absolutnie nie mam nic do zarzucenia. I to by było na tyle, jeśli chodzi o mój dzisiejszy film, gdzie zaprezentowałam Wam moich tytanów mocy. Jeśli Wy macie w swoich kolekcjach jakieś perfumy, które są wyjątkowo trwałe i wyjątkowo projektujące, to oczywiście podzielcie się nimi też w komentarzu, bo być może ktoś, kto tutaj zabłądzi, zajrzy na ten kanał, będzie również korzystał z Waszych rekomendacji i Waszych podpowiedzi. Ja tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem. Pa, pa!